Witam wszystkich. Dzisiaj zagłębimy się w ponury i niepokojący incydent, który miał miejsce w Everett w stanie Waszyngton. To tragiczne wydarzenie miało miejsce 20 września 2017 RT wywarło trwały wpływ na lokalną społeczność i nie tylko. Przyjrzyjmy się szczegółom tego, co wydarzyło się tego pamiętnego dnia. We wczesnych godzinach 20 września 2017 R mieszkańcy Everett w stanie Waszyngton byli obudzeni dźwiękiem głośnych grzywek odbijających się echem w nocy. Pierwsze połączenia 911 zaczęły zalewać około godziny 1:55, a zmartwieni sąsiedzi zgłaszali niepokojące odgłosy. Spokojna noc została nagle rozbita przez te niepokojące dźwięki, pozostawiając społeczność w stanie paniki i zamieszania. Szybko reagując na wezwania alarmowe, wkrótce potem policja przybyła na miejsce zdarzenia. Lokalizacja była niesamowicie cicha, z wyjątkiem sporadycznych szmerów zaniepokojonych mieszkańców, którzy zgromadzili się poza swoimi domami, próbując zrozumieć zamieszanie. Gdy oficerowie ostrożnie poruszali się po okolicy, ich poszukiwania doprowadziły ich do szokującego odkrycia. W jednej z rezydencji znaleźli martwe ciało Alicji Canales Maguire. Scena była ponura, z wyraźnymi oznakami, że doszło do brutalnego przestępstwa. Alicia, członek społeczności, został tragicznie zabrany w przerażających okolicznościach. Odkrycie jej ciała nie tylko potwierdziło najgorsze obawy tych, którzy słyszeli niepokojące dźwięki, ale także zapoczątkowało intensywne dochodzenie w sprawie jej przedwczesnej śmierci. Szczegóły dotyczące śmierci Alicji Canales Maguire były zarówno bolesne, jak i przerażające. Jej strata pozostawiła głęboką pustkę w życiu tych, którzy ją znali i wywołała zbiorowe poczucie żalu i oburzenia w społeczności. Policja, która teraz stanęła przed trudnym zadaniem zebrania wydarzeń, które doprowadziły do tej tragedii, rozpoczęła swoją skrupulatną pracę, mając nadzieję, że przyniesie sprawiedliwość Alicji i jej bliskim. W miarę rozwoju śledztwa stało się jasne, że ten incydent nie był tylko przypadkowym aktem przemocy, ale ukierunkowanym i brutalnym atakiem. Władze pracowały niestrudzenie, przeszukując dowody, przesłuchując świadków i podążając za tropami, zdeterminowane, aby odkryć prawdę o śmierci Alicji. Tymczasem społeczność zebrała się razem, oferując wsparcie swojej rodzinie i szukając pocieszenia w sobie nawzajem, przechodząc przez ten mroczny rozdział. Podsumowując tragiczny incydent, który miał miejsce w Everett 20 września 2017 R, służy jako wyraźne przypomnienie kruchości życia i głębokiego wpływu przemocy na społeczność. Pamięć Alicji Canales Maguire żyje dalej, przejmujący symbol skróconego życia i wezwanie do sprawiedliwości, które nadal rezonuje z tymi, których poruszyła jej historia. Alicia Canales Maguire była ukochaną osobą znaną z ciepłego ducha i oddania rodzinie i pracy. Urodzona i wychowana w zwartej społeczności Everett w stanie Waszyngton, Alicia dorastała otoczona miłością i wsparciem swojej rodziny.
Od najmłodszych lat wykazywała pielęgnującą i troskliwą naturę, cechy, które definiowałyby ją przez całe życie. Alicja była głęboko związana ze swoją rodziną, często opisywana jako klej, który trzymał ich razem. Miała silną więź z rodzeństwem, szczególnie z siostrą Amandą, z którą dzieliła niezliczone wspomnienia i chwile radości. Wczesne życie Alicji było naznaczone jej zaangażowaniem w działania społeczne i oddaniem pomaganiu innym, pasją, która ostatecznie kierowała jej wyborami zawodowymi. W życiu zawodowym Alicja pracowała jako oddana pielęgniarka, co pozwoliło jej skierować współczucie i troskę na pomoc potrzebującym. Jej koledzy i pacjenci podziwiali ją za niezachwiane zaangażowanie i łagodną postawę. Praca Alicji była dla niej czymś więcej niż tylko pracą. Było to powołanie, które przyjęła całym sercem. Niedawno Alicja rozpoczęła nowy rozdział w swoim życiu, swoje małżeństwo. Poślubiła miłość swojego życia, a ich związek był świadectwem głębokiego uczucia i wzajemnego szacunku, jaki mieli do siebie. Jej miłość do rodziny wykraczała poza jej najbliższych krewnych, obejmując nowego małżonka, z którym budowała przyszłość pełną nadziei i szczęścia. W nocy 20 września 2017 roku Alicja była w domu swojej siostry Amandy. Obie siostry często spędzały razem czas i nierzadko Alicja odwiedzała Amandę, dzieląc się historiami i ciesząc się swoim towarzystwem. Dom Amandy, zwykle miejsce śmiechu i ciepła, wkrótce stał się miejscem niewyobrażalnej tragedii. Kiedy policja przybyła na miejsce zdarzenia po alarmujących telefonach 911, spotkała ich rozdzierający serce widok. Ciało Alicji zostało odkryte w domu Amandy. Znaleziono ją leżącą na podłodze z wyraźnymi dowodami, że padła ofiarą brutalnego przestępstwa. Ułożenie jej ciała wskazywało na nagły i brutalny atak. Po całym pokoju rozrzucono kilka łusek, co sugeruje, że oddano wiele strzałów. Obecność łusek wskazywała, że napastnik użył broni palnej, a charakter ataku wskazywał na celowy i ukierunkowany akt przemocy. Pomimo powagi przestępstwa nie było śladów rabunku. Kosztowności i rzeczy osobiste pozostały nietknięte, co dodatkowo potwierdza teorię, że motywem ataku nie była kradzież. Brak przymusowego wejścia sugerował, że Alicja mogła znać swojego napastnika lub że osoba ta znalazła inny sposób na uzyskanie dostępu do domu. Miejsce zbrodni, choć chaotyczne i niepokojące, dostarczyło kluczowych wskazówek, które pokierowałyby policją w ich dochodzeniu. W miarę kontynuowania śledztwa, szczegóły tej nocy zaczęły malować obraz bezsensownej i tragicznej straty. Obecność Alicji w domu jej siostry Amandy miała być czasem więzi rodzinnych, ale zakończyła się niewypowiedzianym aktem przemocy. Społeczność, wciąż zataczając się po szoku, czekała na odpowiedzi i sprawiedliwość dla Alicji, której życie zostało tragicznie przerwane w miejscu, które uważała za bezpieczne. Bezpośrednio po odkryciu ciała Alicji Canales McGuire, policja Everett ruszyła do akcji, koncentrując swoje wysiłki na zabezpieczeniu miejsca zbrodni i wszczęciu pierwszych kroków kompleksowego śledztwa.
Scena w domu Amandy została odgrodzona, a funkcjonariusze skrupulatnie przeczesują teren w poszukiwaniu wszelkich potencjalnych dowodów, które mogłyby rzucić światło na wydarzenia prowadzące do tragicznego incydentu. Początkowe działania policji były systematyczne i dokładne. Zaczęli od zabezpieczenia domu, aby upewnić się, że żadne dowody nie zostały naruszone ani przeoczone. Wezwano zespoły kryminalistyczne w celu zebrania fizycznych dowodów, w tym łusek znalezionych rozrzuconych po ciele Alicji. Dowody te miały kluczowe znaczenie dla zebrania narracji o zbrodni i zidentyfikowania broni użytej w ataku. Jednocześnie funkcjonariusze przeszukiwali okolice, przesłuchując świadków i zbierając wszelkie informacje, które mogą dostarczyć tropów. Sąsiedzi, którzy donieśli, że słyszeli głośne grzywki, zostali zapytani o to, co zobaczyli i usłyszeli tej nocy. Ich zeznania pomogły ustalić harmonogram i zapewniły wgląd w wszelkie nietypowe działania lub osoby w pobliżu w czasie strzelaniny. W miarę postępu śledztwa szybko skupiono się na identyfikacji potencjalnych podejrzanych. Wśród początkowo rozważanych był Kevin Lewis, człowiek o znanej historii konfliktów z udziałem Amandy, siostry Alicji. Wcześniejsze problemy Kevina z Amandą były dobrze udokumentowane, w tym kilka gorących argumentów i kłótni, które wcześniej zwróciły uwagę policji. Te wcześniejsze incydenty uczyniły go osobą zainteresowaną sprawą, co skłoniło śledczych do zbadania jego działań i miejsca pobytu w noc przestępstwa. Kevin Lewis został przywieziony na przesłuchanie wkrótce po zidentyfikowaniu go jako podejrzanego. Podczas przesłuchania Kevin stanowczo zaprzeczył jakiemukolwiek udziałowi w śmierci Alicji, zapewniając alibi, że spędził całą noc we własnym domu. Aby poprzeć jego roszczenie, siostra i matka Kevina potwierdziły, że był z nimi w czasie incydentu. Utrzymywali, że Kevin nie opuścił domu, sugerując, że byłoby niemożliwe, aby był w domu Amandy, kiedy doszło do przestępstwa. Pomimo alibi dostarczonego przez jego rodzinę, śledczy nie byli do końca przekonani. Postanowili kopać głębiej, szukając dodatkowych dowodów, aby potwierdzić lub obalić relację Kevina o jego miejscu pobytu. Jednym z krytycznych kroków w tym procesie było przejrzenie nagrań z monitoringu z obszaru otaczającego dom Kevina. Kamery monitorujące, strategicznie rozmieszczone w całej okolicy, oferowały potencjalną kopalnię informacji. Śledczy skrupulatnie przejrzeli godziny nagrań, szukając jakichkolwiek oznak ruchów Kevina w tę noc. Materiał filmowy ujawnił mieszany obraz. Chociaż nie było wyraźnych zdjęć Kevina wychodzącego z domu w czasie przestępstwa, były też luki w materiale filmowym, które nie mogły ostatecznie wyjaśnić jego obecności w domu przez całą noc. Dalsza analiza materiału z monitoringu wykazała kilka intrygujących szczegółów. Przejeżdżające pojazdy, osoby spacerujące ulicą oraz sporadyczne cienie i ruchy w pobliżu posiadłości Kevina stały się interesującymi miejscami.
Śledczy porównali czasy tych zdarzeń z osią czasu, ustaloną na podstawie zeznań świadków i połączeń 911. Ta skrupulatna praca miała na celu albo uzasadnienie alibi Kevina, albo ujawnienie niespójności, które mogłyby go wplątać w zbrodnię. Połączenie alibi Kevina i nagrania z monitoringu pozostawiło śledztwo na trudnym rozdrożu. Podczas gdy rodzina Kevina trzymała się jego niewinności, brak rozstrzygających dowodów z materiału filmowego oznaczał, że nie można całkowicie wykluczyć możliwości jego zaangażowania. Ta dwuznaczność skłoniła śledczych do poszerzenia zakresu, kontynuowania zbierania dowodów i badania innych tropów, które mogą wyjaśnić tragiczną śmierć Alicji. Śledztwo w sprawie zabójstwa Alicji Canales McGuire pozostało aktywne i dynamiczne, a każda nowa informacja zbliżała detektywów do prawdy. Gdy poruszali się po zawiłościach sprawy, cel był niezachwiany: znaleźć sprawiedliwość dla Alicji i udzielić odpowiedzi jej pogrążonej w żałobie rodzinie i społeczności. Amanda Canales, siostra Alicji, przedstawiła przejmujące i odkrywcze spojrzenie na tragiczne wydarzenia, które się wydarzyły. Amanda i Kevin Lewis mieli burzliwą historię, charakteryzującą się częstymi kłótniami i toksycznym związkiem, który już dawno się skończył. Pomimo ich separacji obecność Kevina majaczyła w życiu Amandy, przejawiając się licznymi konfrontacjami i agresywnymi zachowaniami, które często eskalowały do tego stopnia, że wymagały interwencji policji. Amanda mocno wierzyła, że ona, a nie Alicja, była zamierzonym celem tej pamiętnej nocy. Jej przekonanie wynikało z serii niepokojących interakcji, które znosiła z Kevinem przez lata. Kevin miał historię obsesyjnych zachowań i żywił głęboką niechęć do Amandy, która nasiliła się dopiero po zakończeniu ich związku. Ta wrogość skłoniła Amandę do podjęcia środków prawnych w celu ochrony siebie, w tym uzyskania zakazu zbliżania się do Kevina. Nakaz zbliżania się miał na celu utrzymanie Kevina w bezpiecznej odległości, prawnie zabraniając mu zbliżania się do Amandy lub kontaktowania się z nią. Jednak rażące lekceważenie prawa przez Kevina było oczywiste, ponieważ wielokrotnie naruszał warunki zakazu zbliżania się. Każde naruszenie było przypomnieniem uporczywego zagrożenia, jakie stwarzał, i pomimo wysiłków Amandy, by się zabezpieczyć, strach przed odwetem Kevina utrzymywał się. W noc morderstwa Amanda była przekonana, że Kevin przyszedł do jej domu z zamiarem skrzywdzenia jej. Obecność Alicji, choć tragiczny zwrot losu, mogła nieumyślnie postawić ją na ścieżce niebezpieczeństwa przeznaczonej dla Amandy. To przekonanie podsyciło determinację Amandy, by zobaczyć, jak sprawiedliwość służy jej siostrze, której życie zostało okrutnie odebrane w tym, co postrzegała jako źle ukierunkowany akt zemsty.
W początkowej fazie śledztwa policja kontynuowała nieustanne poszukiwanie dowodów, aby wyjaśnić morderstwo Alicji Canales Maguire. Śledczy wielokrotnie wracali do domu Amandy, skrupulatnie przeszukując miejsce zdarzenia w poszukiwaniu przeoczonych wskazówek, które mogłyby przyspieszyć sprawę. Podczas jednej z tych kolejnych wizyt zespół kryminalistyczny dokonał znaczącego odkrycia – zestawu unikalnych łusek, które nie zostały wcześniej zidentyfikowane. Łuski te różniły się oznaczeniami i cechami, co sugeruje, że można je przypisać konkretnej broni palnej. Odkrycie tych łusek nadało śledztwu nową warstwę złożoności, dostarczając namacalnego dowodu, który może potencjalnie powiązać przestępstwo ze sprawcą. Równolegle z działaniami kryminalistycznymi, detektywi rozszerzyli swoje poszukiwania dowodów poza bezpośrednie miejsce zbrodni. Przeanalizowali różne systemy nadzoru w okolicy, w tym te z pobliskich firm. Jeden taki materiał filmowy uzyskany z Walmartu znajdującego się niedaleko domu Amandy zwrócił uwagę śledczych. Nagranie CCTV Walmart ujawniło Kevina Lewisa wchodzącego do sklepu wieczorem przed morderstwem. Ta obserwacja była krytyczna, ponieważ umieściła Kevina w pobliżu miejsca zbrodni w odpowiednim czasie. Materiał filmowy pokazał Kevina dokonującego zakupów, a śledczy byli szczególnie zainteresowani tym, co pociągnęły za sobą te zakupy. Prześledzili jego transakcje i zbadali przedmioty, które kupił, szukając wszystkiego, co mogłoby być związane z przestępstwem. Połączenie unikatowych łusek i materiału CCTV Walmart zapewniło śledczym mocniejsze podstawy do zbudowania ich sprawy. Przeanalizowali łuski, porównując je z jakąkolwiek znaną bronią, do której Kevin mógł mieć dostęp. Jednocześnie zbadali przedmioty zakupione przez Kevina, szukając jakichkolwiek powiązań z materiałami znalezionymi na miejscu zbrodni. Pomimo tych obiecujących tropów, dochodzenie nie było proste. Każdy nowy dowód wymagał starannej weryfikacji, a detektywi musieli poruszać się po labiryncie możliwości, potwierdzając fakty i eliminując czerwone śledzie. Proces był wyczerpujący, ale cel był jasny – poskładać zagadkę i zidentyfikować osobę odpowiedzialną za śmierć Alicji. Poświęcenie i wytrwałość śledczych podkreśliły ich zaangażowanie w rozwiązanie sprawy. Pracowali niestrudzenie, wiedząc, że każdy szczegół, bez względu na to jak mały, może być kluczem do odblokowania tajemnicy tragicznego incydentu. Poszukiwania sprawiedliwości dla Alicji Canales Maguire trwały nadal, kierując się nadzieją, że prawda w końcu się wyłoni i przyniesie ukojenie jej pogrążonej w żałobie rodzinie i społeczności. Śledztwo w sprawie zabójstwa Alicji Canales Maguire przybrało znaczący obrót wraz z przełomem, który wyłonił się z nieoczekiwanego źródła.
Gdy policja Everett nadal zbierała dowody, otrzymali wskazówkę, która radykalnie zmieniłaby kierunek ich dochodzenia. Kobieta w Spokane skontaktowała się z władzami z zaskakującymi informacjami. Poinformowała, że Alexis Hale, znana jej młoda kobieta, złożyła niepokojące wyznanie. Według typera Alexis chwaliła się swoim udziałem w brutalnym przestępstwie, które niesamowicie pasowało do szczegółów morderstwa Alicji. Relacja kobiety zawierała szczegóły dotyczące incydentu, które nie były publicznie znane, uwiarygodniając jej roszczenia i skłaniając śledczych do poważnego potraktowania sprawy. Dzięki tym nowym informacjom policja skupiła się na Alexis Hale i jej znanych współpracownikach, w tym Jaredonie Phelpsie. Obie osoby miały pochodzenie przestępcze i były zaangażowane w różne nielegalne działania. Śledczy rozpoczęli dogłębną analizę działań Alexisa i Jaredona, analizując ich profile w mediach społecznościowych pod kątem wszelkich dowodów, które mogłyby powiązać ich z przestępstwem. Śledztwo w sprawie mediów społecznościowych okazało się kopalnią informacji. Posty, wiadomości, a zdjęcia ujawniły sieć powiązań i działań, które sugerowały, że zarówno Alexis, jak i Jaredon byli zaangażowani w coś więcej niż tylko drobne przestępstwa. Jednym ze szczególnie potępiających dowodów była seria prywatnych wiadomości wymienianych między Alexisem i Jaredonem w czasie morderstwa Alicji. Wiadomości te zawierały odniesienia do pracy, którą wykonali i chwaliły się swoimi wyczynami, z mrożącymi krew w żyłach szczegółami, które pasowały do wydarzeń w domu Amandy. Dowody z mediów społecznościowych w połączeniu z wskazówką Spokane dostarczyły śledczym przekonującej sprawy przeciwko Alexisowi Hale i Jaredonowi Phelpsowi. Teraz chodziło o potwierdzenie tych cyfrowych bułek tartych fizycznymi dowodami i zeznaniami świadków, aby zbudować solidną sprawę. Uzbrojony w nowe dowody, policja szybko ruszyła, by aresztować Alexisa Hale, a i Jaredona Phelpsa. Aresztowania zostały przeprowadzone z precyzją, a obaj podejrzani zostali aresztowani bez incydentów. Podczas pierwszych przesłuchań zarówno Alexis, jak i Jaredon byli wyzywający, zaprzeczając jakiemukolwiek udziałowi w morderstwie Alicji. Jednak waga dowodów przeciwko nim była przytłaczająca. Podczas intensywnych przesłuchań Jaredon Phelps ostatecznie załamał się i przyznał się do swojej roli w zbrodni. Jego wyznanie było szczegółowe i niepokojące, rzucając światło na pełny zakres planu i jego wykonanie. Jaredon ujawnił, że atak na dom Amandy został zaaranżowany przez Kevina Lewisa, który żywił głęboką urazę do Amandy. Według Jaredona Kevin zwrócił się o pomoc zarówno do niego, jak i Alexisa, aby dokonać zbrodni, obiecując im znaczną nagrodę za ich udział. Wyznanie Jaredona zawierało mrożące krew w żyłach szczegóły nocy morderstwa. Opisał, jak on i Alexis zbliżyli się do domu Amandy, uzbrojeni i przygotowani do wykonania planu, który przedstawił Kevin. Intencją było rzeczywiście celowanie w Amandę, ale zostali zaskoczeni, gdy zamiast tego spotkali Alicję. W chaosie, który nastąpił, zastrzelili Alicję, myląc ją z Amandą i uciekli z miejsca zdarzenia.
Alexis Hale, skonfrontowana z wyznaniem Jaredona i rosnącymi dowodami, ostatecznie przyznała się również do jej zaangażowania. Potwierdziła relację Jaredona, dodając dalsze szczegóły, które przedstawiły pełny obraz premedytowanej natury zbrodni i centralnej roli Kevina Lewisa w jej aranżacji. Aresztowania Alexisa Hale i Jaredona Phelpsa były znaczącym kamieniem milowym w śledztwie. Ich wyznania nie tylko dostarczyły jasnej narracji o tym, co się wydarzyło, ale także wplątały Kevina Lewisa jako twórcę ataku. Śledczy mieli teraz elementy, których potrzebowali, aby postawić wszystkich odpowiedzialnych przed wymiarem sprawiedliwości. Kevin Lewis, już osoba zainteresowana, został szybko aresztowany po zeznaniach. Dowody, w tym unikalne łuski, wiadomości w mediach społecznościowych i zeznania Alexisa i Jaredona, stanowiły solidną sprawę przeciwko niemu. Zaangażowanie Kevina było niezaprzeczalne, a jego poprzednie konflikty z Amandą dostarczyły wyraźnego motywu zbrodni. Sprawa morderstwa Alicji Canales Maguire, niegdyś owiana tajemnicą, została w końcu rozwikłana dzięki nieustannej pracy śledczej i krytycznej wskazówce od zainteresowanej osoby. Aresztowania i późniejsze zeznania przyniosły środek zamknięcia rodzinie Alicji i społeczności Everett, która została głęboko dotknięta bezsensownym aktem przemocy. Sprawiedliwość została uruchomiona, zapewniając, że osoby odpowiedzialne za tragiczną śmierć Alicji zostaną pociągnięte do odpowiedzialności za swoje czyny. Aresztowania Alexisa Hale a Jaredona Phelpsa i Kevina Lewisa zapoczątkowały długą i żmudną podróż przez system prawny. Procesy trzech osób, z których każda została oskarżona o rolę w tragicznym morderstwie Alicji Canales Maguire, przyciągnęły znaczną uwagę opinii publicznej. Społeczność, wciąż zataczając się z szoku i żalu po incydencie, uważnie śledziła postępowanie, mając nadzieję na wymierzenie sprawiedliwości. Proces Alexisa Hale rozpoczął się jako pierwszy. Prokuratura przedstawiła przekonującą sprawę, opierając się w dużej mierze na cyfrowych dowodach z mediów społecznościowych, fizycznych dowodach z miejsca zbrodni i jej własnym wyznaniu. Alexis, pomimo jej wcześniejszych przyjęć, nie przyznała się do winy, twierdząc, że jest przymusem i manipulacją Kevina Lewisa. Jednak jury nie było przekonane jej obroną. Po krótkiej naradzie Alexis Hale został uznany winnym morderstwa drugiego stopnia i spisku w celu popełnienia morderstwa. Została skazana na 25 lat więzienia, z możliwością zwolnienia warunkowego po 20 latach, odzwierciedlając powagę jej zaangażowania i umyślny charakter przestępstwa. Jaredon Phelps stanął przed sądem jako następny. Podobnie jak Alexis, obrona Jaredona próbowała namalować go jako niechętnego uczestnika pod presją wpływów Kevina Lewisa. Jednak jego szczegółowe wyznanie i dowody potwierdzające pozostawiały niewiele miejsca na wątpliwości.
Sprawę prokuratury wzmocniły zeznania biegłych sądowych i świadków, którzy powiązali Jaredona z miejscem zbrodni. Jury uznało Jaredona Phelpsa za winnego morderstwa pierwszego stopnia i spisku w celu popełnienia morderstwa. Jego wyrok był surowszy, a sędzia nałożył dożywocie bez możliwości zwolnienia warunkowego, podkreślając jego aktywną rolę w morderstwie i potrzebę odpowiedzialności. Ostatnim i najbardziej oczekiwanym procesem był proces Kevina Lewisa. Jako domniemany mózg stojący za atakiem, Kevin stanął w obliczu najpoważniejszych zarzutów. Prokuratura skrupulatnie przedstawiła dowody, przedstawiając Kevina jako manipulującą i mściwą osobę, która zaaranżowała cały plan skrzywdzenia Amandy Canales. Zeznania świadków, w tym te od Alexisa i Jaredona, namalowały potępiający obraz zaangażowania Kevina. Próby obrony zdyskredytowania zeznań i sugerowania alternatywnych teorii były nieskuteczne. Kevin Lewis został ostatecznie uznany za winnego morderstwa pierwszego stopnia, spisku w celu popełnienia morderstwa i wielu zarzutów naruszenia zakazu zbliżania się. Otrzymał dożywocie bez możliwości zwolnienia warunkowego, zapewniając, że resztę życia spędzi za kratkami. Tragiczny przypadek zabójstwa Alicji Canales McGuire doszedł do ponurego, ale sprawiedliwego zakończenia procesami i skazaniem Alexisa Hale, a Jaredona Phelpsa i Kevina Lewisa. Życie Alicji, pełne współczucia i poświęcenia dla jej rodziny i pracy, zostało okrutnie przerwane aktem bezsensownej przemocy. Jednak nieustanne wysiłki śledczych i wymiaru sprawiedliwości zapewniły pociągnięcie do odpowiedzialności osób odpowiedzialnych. Sprawiedliwość wymierzona w tej sprawie stanowiła środek zamknięcia rodziny Alicji i społeczności Everett, która była głęboko dotknięta jej stratą. Wyroki wydane Alexisowi, Jaredonowi i Kevinowi odzwierciedlały powagę ich działań i umyślny charakter przestępstwa, wysyłając jasny komunikat o konsekwencjach tak ohydnych czynów. Zapraszamy do podzielenia się swoimi przemyśleniami i opiniami na ten temat w komentarzach poniżej. Twoje perspektywy są cenne i zachęcamy do pełnej szacunku i przemyślanej dyskusji.